Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicji Polskiej. Dzisiaj przed komisją, połączoną Komisją Kultury, Gospodarki i Aktywów Państwowych. Witam pana posła Jarosława Rzepę oraz panią poseł Bożenę Żelazowską i bardzo proszę pana posła Rzepę o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa. Za kilka minut rozpocznie się posiedzenie Połączonych Komisji Kultury i Aktywów. Będziemy rozmawiali, Szanowni Państwo, na temat kupna przez Orlen Polski Press. Dzisiaj w lokalnych, w lokalnych mediach trwa wielki strach, obawa, czy ten kręgosłup dziennikarski zostanie złamany, czy nie. Mówię to, Szanowni Państwo, nie bez przyczyny, ponieważ, ponieważ to, co się dzieje dzisiaj z, z mediami lokalnymi, które są najlepszym przekaźnikiem informacji z lokalnego rynku, budzi dzisiaj nasze duże zaniepokojenie. Budzi zaniepokojenie decyzja U O K I K u, która powiedziała, że nie, nie ma zgody na przejęcie Eurozetu przez Agorę. Natomiast, natomiast prawdopodobnie możemy się spodziewać, że nie będzie żadnej koncentracji w przypadku, kiedy to Orlen przejmie Polskę Press i kupi ją. I oby nie było tak, Szanowni Państwo, jak z poprzednimi, e, poprzednimi wydawnictwami, które okazało się, że przez rok spadły, spadły nakłady o pięćdziesiąt procent, natomiast udział reklamy ze spółek Skarbu Państwa wzrosło o tysiąc dwieście procent, bo tak to można powiedzieć, że prezes Obajtek na święta złożył w hołdzie lennym prezent dla prezesa Kaczyńskiego w postaci zakupu właśnie tych, tych lokalnych mediów, a na końcu będzie tak, że my, polscy podatnicy, za to, Szanowni Państwo, zapłacimy. Mam nadzieję, że na dzisiejszej komisji dowiemy się, kto doradził prezesowi Obajtkowi zrobienie takiego biznesu roku, za ile, za ile nas to kosztowało jako podatników, czy Rada Nadzorcza podjęła decyzję w imieniu akcjonariuszy, zgadzając się na, na zakup, na zakup właśnie Polski Press, czy to była jednak decyzja samego prezesa Obajtka. Za to jest, są, jest to kodeks karny i mam nadzieję, że dzisiaj, czy to będzie wicepremier Gliński, czy wicepremier, czy minister Sasin, uzyskamy takie odpowiedzi, bo wydawać by się mogło, Szanowni Państwo, że nie o to chodzi w tej tak zwanej czwartej władzy, jaką, jaką powinny sprawować media, które powinny kontrolować to, co się dzieje, a nie pod płaszczykiem repolonizacji, Szanowni Państwo, tak naprawdę koncentrować się w, w rękach rządu wszystko, wszystko to, co się dzisiaj w Polsce dzieje. Dlatego dzisiaj będziemy te pytania na komisji zadawać i mam nadzieję, że na wiele z nich opinia publiczna uzyska odpowiedź, a jak nie, to oczywiście w postaci interpelacji będziemy zgłaszać to dalej.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Teraz o głos poproszę panią poseł Bożenę Żelazowską.
Witam Państwa w nowym roku. Tak, na dzisiejszych komisjach zechcemy zadać pytanie, które chcemy, żeby głośno wybrzmiało, czy istnieją jeszcze wolne media w naszym kraju. Otóż chciałabym poinformować naszych widzów i radiosłuchaczy, albo przypomnieć, czy wiecie Państwo, jaka kwota w Narodowym Programie Zdrowia jest przeznaczona na zakup szczepionek. Otóż na zakup szczepionek jest przeznaczona kwota dwa i cztery miliarda złotych. Jest to kwota, która może powstrzyma pandemię. Dzięki temu Polacy zaszczepią się i będą zdrowi. Natomiast przypomnijmy, że w roku ubiegłym, kiedy na świecie panowała już pandemia, kiedy ludzie tracili swoje majątki, kiedy Polacy umierali, rząd polski przeznaczył kwotę dwóch miliardów złotych na telewizję publiczną. Przeznaczył to specjalną ustawą, której nie chciał podpisać prezydent, żądając w zamian za to głowy Jacka Kurskiego. Jacek Kurski na chwilę odszedł ze stanowiska prezesa telewizji. Kiedy prezydent podpisał tą ustawę, następnie szybko powrócił. Była to specjalna ustawa. W tym roku ta kwota znowu dwóch miliardów złotych jest wpisana do budżetu i już nikt tutaj nie musi pytać prezydenta. Jaka jest wobec tego jego rola? Jak jest traktowany prezydent w naszym kraju? Niech na to odpowiedzą jego koledzy z partii rządzącej. I dzisiaj chcemy również zadać te pytania. Czy to, że Orlen przeznacza sto dwadzieścia milionów złotych na zakup koncernu Polska Press, za który płacą podatnicy, za który my wszyscy państwo płacimy. I to jest kolejny krok, aby media w Polsce służyły tylko jednej partii, partii rządzącej. Czy <clears throat> taka jest droga demokracji? To przypomina nam czasy, niechlubne czasy P R L u, kiedy wydawnictwo, kolportaż, druk były w jednych rękach i myślę, że nie możemy do tego dopuścić. Stąd nasz udział dzisiaj na Komisji Kultury, stąd będą nasze <clears throat> jasne pytania i chcemy, żeby Polacy się o tym dowiedzieli szerzej. Póki jeszcze możemy, póki jeszcze mam nadzieję, że jeszcze funkcjonują wolne media w Polsce.
Bardzo dziękuję pani poseł. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Łukasz Perzyna, polityczni kropka p l i P N P dwadzieścia cztery kropka p l. Ja mam pytanie dotyczące tych danych, które pan poseł Rzepa podał, czyli pięćdziesięcioprocentowy spadek sprzedaży i wzrost reklam spółek Skarbu Państwa tysiąc, tysiąc dwieście procent. Chciałem spytać, czy to jest jakaś średnia statystyczna bądź symulacja, czy to są wyniki jakiegoś konkretnego medium po przyjęciu przez PiS?
Tak, tu jest konkretny przykład Kiedy, kiedy zostało przyjęte w sieci i wiem, że patrząc rok do roku tak duże spadki zaobserwowano. I tak samo jeśli chodzi o, o wzrost udziału reklam ze spółek Skarbu Państwa. Boję się, szanowni państwo, że dzisiaj będziemy mieli powtórkę z rozrywki. Będziemy mieli ten sam schemat. Ludzie przestaną wierzyć w media lokalne, przestaną je czytać, kolportować. Natomiast żeby je ratować, żeby można później napisać za trzy lata przed wyborami, jak, jak to jest dobrze w tych miejscach, jak, jak wspaniałymi są samorządowcy, czy też posłowie z Prawa i Sprawiedliwości, będzie się sztucznie trzymało te media i będziemy po prostu my, Polacy, za to płacili. Szanowni Państwo, płacili grube pieniądze, a wydaje mi się, że nie o to chodzi, żeby tylko Orlen, żeby móc drukować faktury, musiał przejmować Polskę Press.
Ja panu redaktorowi jeszcze tylko słowem odpowiem. Wydawanie milionów złotych na kompletnie niedochodowe tytuły, takimi jak są chociażby Tygodnik w sieci, Tygodnik Gazeta Polska czy Gazeta Polska Codziennie, gdzie szerokim strumieniem te pieniądze ze spółek Skarbu Państwa płyną, no to zakrawa o niegospodarność i myślę, że prędzej czy później ktoś za to będzie musiał odpowiedzieć, że pieniądze podatników, szczególnie w tak trudnym czasie, jakim jest czas kryzysu, są wydawane nie na pomoc przedsiębiorcom, nie na pomoc tym, którzy dzisiaj zmagają się szczególnie z tym kryzysem, tylko na usłuszne tygodniki i tytuły władzy. I to mamy na myśli, to do Polaków, którzy bardzo ciężko pracują i budują dobrobyt narodowy, te pieniądze powinny trafiać, a nie do mediów rządowych.
Jeżeli mogę dodać. Otóż koncern Polska Press to dwadzieścia z dwudziestu czterech tytułów gazet regionalnych, to sto dwadzieścia tygodników <clears throat> regionalnych i pięćset witryn internetowych. Także rozmawiając z dziennikarzami lokalnymi, którzy pracują w mediach lokalnych, no oni są mocno zaniepokojeni. Także, drodzy Państwo, ci dziennikarze liczą na to, że my w ich imieniu upomnimy się o to, aby media w Polsce były wolne, a aby oni mogli godnie naprawdę wypełniać swój zawód i swoje powołanie.
Bardzo dziękuję pani poseł. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie państwu dziękujemy.